Uczniowie Zespołu Szkół numer dwa imienia Bartosza Głowackiego w Tarnobrzegu wykonają projekt zagospodarowania terenu zielonego należącego do Zakładów Chemicznych Siarkopol. Konkurs na to zadanie ogłosiła spółka. Do konkursu zaproszeni zostali uczniowie wszystkich klas o profilu architektura krajobrazu. Ich zadaniem będzie zaprojektowanie działki znajdującej się przed budynkiem Biura Obsługi Klienta.
Jest to takie miejsce, gdzie no, ten klient po prostu od razu um, udaje się tam i w ten sposób się dostaje do firmy. No, dzisiaj ta działka nie jest atrakcyjna, a chcemy, żeby się taką stała, żeby była taką prawdziwą wizytówką zakładów chemicznych.
Zwycięski projekt zostanie zrealizowany i w całości sfinansowany przez Zakłady Chemiczne Siarkopol.
I młody człowiek już na tak wczesnym etapie kształcenia będzie mógł się pochwalić w swoim C V tym, że prawda, jego projekt został zrealizowany. A ponadto przewidujemy atrakcyjne nagrody rzeczowe dla trzech pierwszych miejsc. Za pierwsze miejsce porządnej klasy laptop graficzny do projektowania i za drugie, trzecie miejsce również podobnej klasy tablety graficzne.
To jest bardzo fajna inicjatywa ze strony zakładów chemicznych. Chciałem podziękować panu prezesowi i zarządowi, że wyraził zgodę na to. Nagrody cenne, ale tu nie chodzi o nagrody, tylko o to, że młodzież będzie miała możliwość rozwijania swoich zdolności, swoich umiejętności, a przede wszystkim po ogłoszeniu finalnego tego konkursu yy, zrealizowanie tego projektu to jest najistotniejsze według mnie.
Konkurs to nie jedyna wspólna inicjatywa zakładów chemicznych i szkoły. W ramach współpracy już niebawem w Zespole Szkół numer dwa otwarty zostanie nowy kierunek kształcenia w zawodzie technik analityk.